Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co by się stało, gdyby meteoryt uderzył w Ziemię? To już nie jest kwestia fantazji czy filmowych scenariuszy. Iwan z Medjugorje, znany wizjoner i posłaniec Maryi, ujawnił niepokojące informacje dotyczące zbliżającego się uderzenia. Jego słowa to nie tylko przepowiednie, ale ostrzeżenia mające na celu przygotowanie nas duchowo i moralnie na to, co może się wydarzyć. Dlatego tak ważne jest, aby słuchać i rozważać te ostrzeżenia, ponieważ czas na działanie może być krótki. Iwan z Medjugorje otrzymał liczne wiadomości od Matki Bożej, a jedna z najnowszych dotyczy właśnie możliwości kataklizmu spowodowanego przez meteoryt. Według jego objawień, to wydarzenie nie jest tylko zagrożeniem fizycznym, ale również sygnałem duchowym, który zachęca nas do przemyślenia naszego życia, naszego związku z Bogiem i z innymi. Matka Boża wzywa nas do modlitwy, pokuty i nawrócenia serca. Wyobraźcie sobie ogromną kulę ognia przemierzającą niebo, tworzącą atmosferę terroru i niepewności. Ludzie krzyczą, szukają schronienia, a w tych momentach paniki priorytety życiowe zmieniają się radykalnie. Nie myślimy już o pracy, dobrach materialnych czy powierzchownych kwestiach zajmujących naszą codzienność. W tych momentach liczy się tylko rodzina, przyjaciele i nasza wiara. To właśnie na tej wierze musimy się skoncentrować. Matka Boża, przez Iwana, zaprasza nas do codziennej modlitwy, uczestnictwa we mszy świętej i regularnej spowiedzi. Tylko w ten sposób możemy znaleźć wewnętrzny spokój i siłę potrzebną do stawienia czoła każdej trudności. Przypomnijmy sobie słowa Jezusa w Ewangelii: czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Mateusz dwadzieścia pięć, trzynaście. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas na wzmocnienie naszej wiary. Iwan mówi nam, że meteoryt nie jest tylko karą, ale również szansą dla ludzkości na znalezienie właściwej drogi. To wydarzenie wzywa nas do pokory, świadomości naszej kruchości i konieczności polegania na Bogu. Jest to wezwanie do życia według wartości ewangelicznych, stawiając miłość i miłosierdzie w centrum naszego życia. Nauka może z pewną precyzją przewidzieć trajektorię meteorytu, ale nie może przewidzieć duchowego wpływu, jaki takie wydarzenie miałoby na nas. W czasach kryzysu wiara staje się kotwicą zbawienia. Dlatego musimy słuchać przesłań Matki Bożej i przygotowywać się nie tylko materialnie, ale przede wszystkim duchowo. Zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi spotkać Boga? Czy żyliśmy zgodnie z Jego naukami? To jest czas na rachunek sumienia i szczere przystąpienie do spowiedzi z pokutą. Matka Boża oferuje nam możliwość odkupienia, ale to od nas zależy, czy ją przyjmiemy. Módlmy się razem, o Maryjo, Matko Boża i nasza Matko, wstawiaj się za nami u swojego Syna, abyśmy mogli znaleźć pokój i siłę w wierze. Prowadź nas i chroń w trudnych chwilach, i pomóż nam żyć zgodnie z wolą Bożą. Amen. Nie zapominajmy, że według Iwana, Matka Boża nigdy nas nie opuszcza. Nawet w najciemniejszych momentach jej obecność jest światłem, które oświetla naszą drogę. Zaufajmy jej z ufnością i spokojem, wiedząc, że jej miłość do nas jest nieskończona.
Dyskusja na temat tych objawień jest otwarta. Co o tym myślicie? Czy uważacie, że ludzkość jest gotowa na takie wydarzenie? Jak możemy lepiej przygotować się duchowo i materialnie? Zostawcie swoje komentarze poniżej i dołączcie do nas w modlitwie. Napiszcie Amen, jeśli czujecie potrzebę połączenia swoich głosów w tej prośbie o ochronę i przewodnictwo. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał na YouTube, aby być na bieżąco z najnowszymi objawieniami i uczestniczyć w chwilach modlitwy i refleksji razem z nami. Społeczność jest zjednoczona w wierze i nadziei, i razem możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu. Podsumowując, objawienia Iwana z Medjugorje nie powinny być powodem do strachu, ale raczej zachętą do przemyślenia naszego życia i wzmocnienia naszej wiary. Przygotujmy się przez modlitwę i pokutę, wiedząc, że z Bogiem u naszego boku możemy przezwyciężyć każdą próbę. Niech Matka Boża nas chroni i prowadzi zawsze. Amen. Ale co naprawdę wiemy o tym meteorycie? Naukowcy ostrzegają nas, że może mieć średnicę kilku kilometrów i poruszać się z imponującą prędkością. Uderzenie spowodowałoby ogromne zniszczenia, niszcząc całe miasta i radykalnie zmieniając klimat Ziemi. Pył wzniesiony w atmosferę mógłby zaciemnić słońce na miesiące, powodując globalną zimę i drastyczne obniżenie temperatur. Rządy na całym świecie już pracują nad przygotowaniami na taką ewentualność. Istnieją plany awaryjne dotyczące ewakuacji obszarów zagrożonych i dystrybucji niezbędnych zasobów. Jednak żadne przygotowanie materialne nie może być kompletne bez przygotowania duchowego. Strach i chaos mogą wziąć górę, ale z silną wiarą możemy zachować spokój i nadzieję. Pomyślmy o historii ludzkości. Wiele cywilizacji stawiło czoła katastrofom naturalnym, a za każdym razem to wiara dawała im siłę do odbudowy i pójścia naprzód. Ocaleni z Wielkiego Potopu, ocaleni z Pompejów i wiele innych przykładów pokazuje nam, że wiara jest istotnym elementem ludzkiej odporności. Iwan z Medjugorje podkreśla, że ten meteoryt jest znakiem czasów. Znajdujemy się w epoce wielkich zmian, w której ludzkość jest wezwana do podjęcia fundamentalnych decyzji dotyczących swojej przyszłości. Nie możemy ignorować znaków wokół nas, katastrof naturalnych, kryzysów społecznych i moralnych, utraty wartości. Wszystko to wskazuje, że nadszedł czas na głęboką refleksję i powrót do duchowości. Matka Boża zaprasza nas, abyśmy się nie bali, ale przygotowali. Jej objawienia w Medjugorje zawsze przynosiły przesłania pokoju i nadziei. Również w tym przypadku jej przesłanie jest jasne, musimy wzmocnić naszą wiarę, żyć w harmonii z naukami Chrystusa i pomagać innym robić to samo. Jest to wezwanie do solidarności, miłosierdzia i wzajemnej miłości. Zastanówmy się nad naszym codziennym życiem. Często jesteśmy tak zajęci troskami materialnymi, że zapominamy o znaczeniu naszej duszy. Ten meteoryt przypomina nam, że wszystko, co mamy, może zostać zniszczone w jednej chwili.
To, co pozostaje, to nasza wiara i nasze czyny. Jak chcemy być zapamiętani? Jak chcemy żyć nasze ostatnie dni, jeśli rzeczywiście byłyby blisko? Matka Boża prosi nas, abyśmy modlili się o pokój na świecie, nawrócenie grzeszników i nasze własne zbawienie. Modlitwa jest potężną bronią przeciwko złu i balsamem dla duszy. W czasach kryzysu modlitwa przybliża nas do Boga i daje nam siłę, aby stawić czoła każdej trudności. Módlmy się, Panie Jezu, prosimy Cię, abyś chronił naszą ziemię i wszystkich jej mieszkańców. Daj nam siłę, aby stawić czoła przeciwnościom z odwagą i wiarą. Pomóż nam żyć zgodnie z Twoimi naukami i szerzyć Twoją miłość na świecie. Amen. Społeczność Medjugorje pokazuje nam przykład oddanego życia chrześcijańskiego. Osoby, które podróżują tam na pielgrzymki, często wracają z odnowioną wiarą i większą świadomością swojej duchowości. Podążając za tym przykładem, my również możemy zbliżyć się do Boga i żyć pełniejszym i bardziej znaczącym życiem. Iwan przypomina nam, że każdy dzień jest darem. Musimy żyć każdą chwilą z wdzięcznością i miłością. Nie wiemy, ile czasu nam pozostało, ale możemy wybierać, jak go przeżyjemy. Możemy wybierać życie w strachu i niepokoju, albo możemy żyć w wierze i nadziei. Wybór należy do nas. Pomyślmy o naszych bliskich, naszych przyjaciołach i naszej społeczności. Jak możemy pomóc im przygotować się duchowo? Możemy dzielić się z nimi przesłaniami Medjugorje, modlić się razem i wzajemnie się wspierać. W czasach kryzysu społeczność staje się źródłem siły i pocieszenia. Nie jesteśmy sami na tej drodze, mamy siebie nawzajem i mamy Boga. Niech ten moment refleksji prowadzi nas do większej świadomości naszego życia duchowego. Jesteśmy wezwani, aby być świadkami Chrystusa na świecie, żyć zgodnie z Jego naukami i szerzyć Jego miłość. Ten meteoryt, choć groźny, może stać się katalizatorem wielkiego duchowego przebudzenia. Módlmy się razem, o Panie, prosimy Cię, abyś oświecił naszą drogę i wzmocnił naszą wiarę. Pomóż nam żyć zgodnie z Twoją wolą i być świadkami Twojej miłości na świecie. Chroń nas i prowadź w tych trudnych czasach. Amen. Iwan z Medjugorje oferuje nam wizję nadziei pośród strachu. Jego objawienia przypominają nam, że Bóg zawsze jest z nami, nawet w najciemniejszych momentach. Nie powinniśmy się bać, ale zaufać Jego miłosierdziu i miłości. Przygotujmy się duchowo i materialnie, ale przede wszystkim zaufajmy Bogu. Objawienia Iwana z Medjugorje nie powinny być powodem do strachu, ale raczej zachętą do przemyślenia naszego życia i wzmocnienia naszej wiary. Przygotujmy się przez modlitwę i pokutę, wiedząc, że z Bogiem u naszego boku możemy przezwyciężyć każdą próbę. Niech Matka Boża nas chroni i prowadzi zawsze. Amen. A wy, co sądzicie o tych objawieniach? Czy czujecie potrzebę przygotowania duchowego na takie wydarzenie? Jak możecie wzmocnić swoją wiarę i wiarę swoich bliskich? Zostawcie swoje komentarze poniżej i dołączcie do nas w modlitwie. Napiszcie Amen, jeśli czujecie potrzebę połączenia swoich głosów w tej prośbie o ochronę i przewodnictwo. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał na YouTube, aby być na bieżąco z najnowszymi objawieniami i uczestniczyć w chwilach modlitwy i refleksji razem z nami.
Społeczność jest zjednoczona w wierze i nadziei, i razem możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu. Niech pokój Chrystusa będzie z wami wszystkimi i niech Matka Boża zawsze was prowadzi. Amen.